Magda stała w kuchni, a ciepłe aromaty gotującej się zupy wypełniały powietrze wokół niej. Ziemniaki były pokrojone w kostkę, a zapach podsmażanego czosnku tańczył w jej myślach, przypominając jej chwilę, gdy Adam, jej mąż, siadał przy stole z zadowolonym uśmiechem, chwaląc jej kulinarne umiejętności. Jednak dzisiaj atmosfera była naładowana wyczuwalnym napięciem. Spojrzała kątem oka na zegar na ścianie, zauważając, że Adam wciąż nie wrócił. Zwyczajowy dźwięk drzwi, a po nim cześć, kochanie. Wydawał się odległy, niemal jak wspomnienie czasu, który już nie wróci. Kiedy drzwi w końcu się otworzyły, Magda odwróciła się, zmuszając się do uśmiechu na widok wchodzącego Adama. Jednak wyraz na jego twarzy natychmiast sprawił, że poczuła zimny dreszcz w żołądku. Był inny, bardziej zimny i zdystansowany niż kiedykolwiek wcześniej. Cześć, Adamie, powiedziała, próbując ukryć niepokój w swoim głosie. Kolacja jest prawie gotowa. Adam nie odpowiedział. Po prostu podszedł do stołu, a jego twarz była naznaczona powagą, której nie widziała od lat. Magda wytarła ręce w kuchenną ściereczkę i podeszła do niego. Czy wszystko w porządku? Wyglądasz na zmartwionego, zapytała, a jej oczy zdradzały troskę. Zawahał się przez chwilę, wpatrując się w podłogę, jakby szukał słów w miejscu, które nie istniało. Magda, musimy porozmawiać, powiedział w końcu, podnosząc wzrok. Jego głos brzmiał dziwnie, niemal jakby mówił do kogoś, kogo nie znał. Złe przeczucie zaczęło się formować w jej żołądku. Oczywiście. Co się dzieje? Niepewność w jej głosie była widoczna, ale starała się trzymać twardo. Adam wziął głęboki oddech, jakby przygotowywał się do bitwy. Ja chcę rozwodu. Słowa spadły jak bomba. Magda poczuła, jak świat wokół niej się rozpada. Co? Nie mówisz tego poważnie, odpowiedziała, a jej głos zadrżał. Co się stało? Możemy to naprawić. Nie ma czego naprawiać, powiedział z chłodem, który przeciął ją jak nóż. Już cię nie kocham. Jestem zmęczony życiem w kłamstwie. Oczy Magdy napełniły się łzami, ale starała się ich nie wypuścić. Adamie, wszystko przez co przeszliśmy razem. Nie możemy po prostu tego wyrzucić. Wciąż cię kocham. Jej głos brzmiał błagalnie, ale on pozostał niewzruszony, jak nieporuszona skała. Kiedy próbowała przetrawić jego słowa, Adam zaczął pakować swoje rzeczy. Magda patrzyła sparaliżowana, jak wrzucał przedmioty do walizki, jakby pozbywał się ciężaru. Nie możesz tego zrobić. To nasz dom. Nasze marzenia. Czuła, jak w niej narasta złość i ból, ale nie wiedziała, jak je wyrazić. Marzenia? Już nie ma marzeń, Magdo. Zapomniałaś, jak żyć. Nie mogę już tego dłużej znosić, odpowiedział z pogardą, która sprawiła, że jej serce przyspieszyło. Gdybyś powiedział wcześniej, może moglibyśmy to naprawić, powiedziała, głosem ledwie szeptem. Ale Adam się nie odwrócił.
Kontynuował pakowanie, ignorując jej ból. Magda usiadła na brzegu stołu, zaczynając dostrzegać rzeczywistość. Dom, który kiedyś był pełen śmiechu i miłości, teraz wydawał się cmentarzem wspomnień. Po odejściu Adama, Magda została sama, otoczona ogłuszającą ciszą. Ściany zdawały się szeptać wspomnienia szczęśliwej przeszłości, ale teraz wszystko było tylko bolesnym wspomnieniem. Rozejrzała się dookoła na zdjęcia wiszące na ścianach, na stół jadalny, który kiedyś był centrum ich ciepłych posiłków. Rozpadając się, upadła na podłogę, a łzy spływały po jej twarzy, mieszając się z sukienką, którą miała na sobie. Z desperackim impulsem Magda wyciągnęła z szafy pudełko, w którym trzymała stare zdjęcia. Wśród uśmiechów i szczęśliwych chwil znalazła obraz siebie samej, młodej i pełnej życia, z marzycielskim spojrzeniem. Twarz Adama była obok niej, ale to nie był ten mężczyzna, który ją porzucił, to był marzyciel, pełen obietnic. Wytarła łzy, a determinacja zaczęła kiełkować w jej sercu. Nie poddam się, szepnęła do siebie. Będę walczyć o siebie. Kropka. Jej głos, choć wciąż drżący, rezonował z nową siłą. Magda wiedziała, że droga będzie długa, ale była zdeterminowana, by napisać swoją historię na nowo, nie jako kobieta, która straciła wszystko, ale jako kobieta, która wstanie, by odnaleźć swoją prawdziwą siłę. Z bijącym sercem i mieszanką nerwów i oczekiwania Magda weszła do sali lekcyjnej kursu grafiki komputerowej. Ściany były ozdobione żywymi i inspirującymi dziełami, odzwierciedlającymi kreatywność, którą pragnęła na nowo odkryć. Rozglądając się dookoła, zdała sobie sprawę, że nie jest sama w tej podróży, inne kobiety również tam były, każda z historią życia, która w jakiś sposób splatała się z jej własną. Cześć, jestem Magda, przedstawiła się kobiecie o kręconych włosach, która uśmiechnęła się do niej. Ty też dopiero zaczynasz? Tak, jestem Anna. Też próbuję się podnieść po rozwodzie, odpowiedziała kobieta, jej spojrzenie pełne zrozumienia. Dobrze wiedzieć, że nie jestem jedyna. Tego popołudnia, gdy nauczyciel mówił o znaczeniu kreatywności w projektowaniu, Magda poczuła się bardziej żywa niż kiedykolwiek. Lekcja nie była tylko okazją do nauki nowej umiejętności, była sposobem na odzyskanie swojej tożsamości. Pod koniec zajęć poczuła, jak adrenalina pulsuje w jej żyłach, coś, czego nie czuła od dawna. Chodźmy na kawę. Chciałabym porozmawiać dłużej, zaproponowała Anna, gestem wskazując wyjście. Magda zawahała się przez chwilę, ale pomysł otoczenia się nowymi przyjaciółkami zmotywował ją. Oczywiście, chodźmy. Odpowiedziała z uśmiechem, czując natychmiastową więź z tą kobietą, która, podobnie jak ona, szukała nowego początku. W kawiarni dwie kobiety usiadły przy małym, przytulnym stoliku, gdzie rozmowa płynęła naturalnie. Inne uczennice dołączyły do nich, tworząc małą grupę. Pomiędzy śmiechem i zwierzeniami Magda podzieliła się swoją historią.
Wiesz, nigdy nie myślałam, że będę w stanie się podnieść po wszystkim, co się stało, powiedziała, patrząc w oczy swoich nowych przyjaciółek. Ale jestem tutaj, próbując na nowo odkryć, kim jestem. Doskonale cię rozumiem, odpowiedziała trzecia kobieta, imieniem Claire, z wyrazem solidarności na twarzy. Rozwód może być niszczący, ale jest też szansą na odrodzenie. Podejmujesz właściwą decyzję. Z biegiem tygodni grupa stała się siecią wsparcia. Spotykały się regularnie, nie tylko po to, aby omówić projektowanie, ale także, aby dzielić się swoimi zmaganiami i zwycięstwami. Magda czuła się coraz bardziej pewna siebie, w miarę jak opanowywała nowe techniki i narzędzia. Z każdym projektem jej kreatywność rozkwitała, a ona zaczynała dostrzegać, że ma unikalny głos, który powinien zostać usłyszany. Pewnego popołudnia, pracując nad projektem identyfikacji wizualnej, Magda otrzymała wiadomość od znajomej, która widziała jej pracę w mediach społecznościowych. Cześć, Magdo. Mam małą firmę i chciałabym, żebyś zaprojektowała dla mnie markę. Co ty na to? Oczy Magdy zabłysły. Oczywiście. Z przyjemnością. Odpowiedziała, ledwie wierząc w pojawiającą się okazję. Staż w małej firmie nadal wydawał się odległym marzeniem, ale ta propozycja była znaczącym krokiem w kierunku czegoś większego. Z czasem Magda zaczęła uczęszczać do firmy, w której pracowała przyjaciółka Eni, a atmosfera tam była przyjazna i kreatywna. Zapach świeżej kawy i dźwięk śmiechu wypełniały przestrzeń, podczas gdy współpracownicy angażowali się w ożywione dyskusje na temat designu i sztuki. Magda czuła się częścią czegoś większego, społeczności, która ją inspirowała i stawiała przed nią wyzwania. Naprawdę wyróżniłaś się w ostatnich tygodniach, Magdo, skomentował jej przełożony, mężczyzna w średnim wieku o przyjaznej aurze. Jeśli tak dalej pójdzie, wkrótce możesz zostać zatrudniona na stałe. Te słowa odbiły się echem w umyśle Magdy, napełniając ją nową nadzieją. W końcu podnosiła się, odkrywając na nowo swoją pasję i, co ważniejsze, odnajdując siebie na nowo. Magda uśmiechnęła się nie tylko do przełożonego, ale także do przyszłości, która zaczynała się rysować w jej myślach. Dziękuję, naprawdę lubię to, co robię, odpowiedziała, jej głos był pewny i pełen determinacji. Tego wieczoru, wracając do domu, Magda spojrzała na gwiazdy i przypomniała sobie wszystko, przez co przeszła. Ból rozwodu wciąż był obecny, ale teraz był częścią jej historii, a nie już jej przeznaczeniem. Czuła, że jest na właściwej drodze, gotowa, aby przyjąć wszystko, co życie ma do zaoferowania. Ciężar, który kiedyś ją przygniatał, zaczynał się rozpraszać, a z każdym krokiem czuła się bliżej tego, kim naprawdę jest. Magda była zdenerwowana, ale emocje pulsowały w niej, gdy przygotowywała się na wydarzenie networkingowe. Spojrzała w lustro, poprawiając sukienkę, którą wybrała z taką starannością. Była to prosta kreacja, ale podkreślała jej nowo odnalezioną pewność siebie.
Włosy miała rozpuszczone, a zdecydowała się na delikatny makijaż, który podkreślał jej oczy. Dasz radę, Magdo, szepnęła do siebie, przypominając sobie wszystkie trudności, które pokonała w ostatnich miesiącach. Kiedy dotarła na miejsce, elegancka sala pełna błyszczących świateł i delikatnej muzyki przywitała ją żywą atmosferą. Ludzie rozmawiali ożywieni, wymieniając się wizytówkami i śmiechem. Magda wzięła głęboki oddech i postanowiła się wmieszać, zdeterminowana, aby wykorzystać tę okazję do rozbudowania swojej sieci zawodowej. Gdy przechodziła między grupami, słyszała rozmowy na temat kreatywnych projektów i innowacji w designie. Otoczył ją entuzjazm. To wtedy jej oczy spotkały się z oczami Piotra. Stał w rogu, rozmawiając z małą grupą, ale wydawał się natychmiast zauważyć Magdę. Z ciepłym i zapraszającym uśmiechem oddalił się od grupy i podszedł w jej kierunku. Cześć, jestem Piotr, powiedział, wyciągając rękę. A ty musisz być Magda. Słyszałem o tobie wiele dobrego. Magda była zaskoczona. Słyszałeś o mnie? Lekki rumieniec pojawił się na jej policzkach. Tak, odpowiedział, robiąc szeroki gest ręką. Śledziłem twoją ścieżkę na kursie grafiki. To inspirujące widzieć kogoś, kto tak się odradza. Dziękuję, powiedziała, czując się pochlebiona. Po prostu próbuję odnaleźć swoją drogę. Piotr uśmiechnął się, jego atrakcyjne rysy twarzy rozświetlone delikatnym światłem sali. Świetnie ci idzie. Mogę cię zaprosić na drinka. Chciałbym porozmawiać więcej. Zawahała się przez chwilę, pamiętając swoją wrażliwość, ale emanowała z niego życzliwość i szacunek. Oczywiście, byłoby miło. Kiedy podchodzili do baru, Magda poczuła niewytłumaczalną więź z Piotrem. Zaczęli rozmawiać o swoich pasjach, a on autentycznie interesował się jej projektami. Dla mnie design to coś więcej niż tylko estetyka. To sposób opowiadania historii, podzieliła się Magda, jej głos pełen entuzjazmu. A ty masz piękną historię do opowiedzenia, odpowiedział Piotr, patrząc jej prosto w oczy z szczerością. Widzę w tobie niesamowitą siłę. To rzadkość. Rozmowa toczyła się naturalnie, a oboje śmiali się, dzieląc się anegdotami. Magda czuła się swobodnie, jakby znała Piotra od dawna. W ciągu nocy przedstawił ją innym profesjonalistom, chwaląc jej pracę i sprawiając, że czuła się częścią tego świata. Z biegiem tygodni Piotr zaczął stawać się stałą obecnością w życiu Magdy. Zapraszał ją na obiady, spacery, a nawet na wydarzenia artystyczne. Przy każdym spotkaniu czuła się bardziej żywa, odkrywając na nowo radość z przebywania z kimś, kto ją szanował i podziwiał. Masz niesamowity talent, Magdo. Naprawdę wierzę, że możesz zrobić wielkie rzeczy, powiedział pewnego dnia, gdy spacerowali po parku. Dziękuję, Piotrze.
Zawsze wiesz, jak sprawić, że czuję się wyjątkowo, odpowiedziała Magda, uśmiechając się. To było pocieszające, wiedząc, że ktoś w nią wierzy, zwłaszcza po emocjonalnej burzy, jaką przeżyła z Adamem. Pewnego dnia, gdy pili kawę w małej kawiarni, Piotr zaskoczył ją nieoczekiwanym zaproszeniem. Myślałem, co powiesz na wspólną podróż. Weekend, aby się zrelaksować i lepiej poznać. Magda zawahała się, wspominając swoją przeszłość, ale perspektywa nowego doświadczenia z kimś, kto ją wspierał, ożywiła ją. Myślę, że byłoby wspaniale, odpowiedziała w końcu, uśmiechając się. Musimy tylko zdecydować, gdzie się wybrać. Piotr uśmiechnął się szeroko, jego oczy błyszczały z entuzjazmem. Co powiesz na małe nadmorskie miasteczko? Możemy zwiedzać, odpoczywać na plaży, a może znajdziesz inspirację do swoich projektów. To brzmi idealnie, odpowiedziała Magda, czując się lekka i podekscytowana. W tym momencie zdała sobie sprawę, że naprawdę pozwala sobie znowu kochać i to było wyzwalające. Ich związek zaczął rozkwitać. Piotr zachęcał ją do realizowania marzeń, a ona z kolei czuła się coraz pewniejsza siebie. Życie zmieniało się na lepsze i po raz pierwszy od długiego czasu Magda patrzyła w przyszłość z nadzieją. Wspólnie dzielone śmiechy i chwile czułości były jak balsam dla jej duszy, leczący rany przeszłości i otwierający przestrzeń dla nowej miłości, która wydawała się obiecująca. Nadszedł dzień rozprawy sądowej, a atmosfera była naładowana napięciem. Magda u boku Piotra szła zdecydowanym krokiem w kierunku budynku. Jej umysł był niespokojny, ale serce pulsowało nową siłą. Wchodząc na salę rozpraw, czuła, że każdy krok oddala ją od przeszłości, która ją uwięziła. Adam z kolei siedział przy stole obrony z wyrazem pewności siebie, który graniczył z arogancją. Miał na sobie ciemny, nienaganny garnitur, a jego pogardliwe spojrzenie przemykało po sali, jakby analizował swoje ofiary. Naprawdę myślisz, że możesz to wygrać, Magdo? Adam zapytał z sarkastycznym uśmiechem, kiedy się do niej zbliżyła. Jego głos brzmiał jak zimny echo w niemalże cichej sali. Nie masz nic, ani nikogo po swojej stronie. Tylko nowego chłopaka, który nie ma pojęcia, co robi. Piotr, stojący obok Magdy, ścisnął jej dłoń, gest wsparcia, który dodał jej odwagi. Odwrócił się do Adama, zachowując spokój, ale z taką stanowczością, że nie można było jej przegapić. Nie doceniasz jej siły, Adamie. Magda nie jest sama, a co ważniejsze, nie boi się już ciebie. Kropka. Sędzia wszedł na salę, a wszyscy wstali. Rozprawa się rozpoczęła, a Magda usiadła z podniesioną głową, starając się zignorować pogardliwe spojrzenie Adama.
Prawnik Adama rozpoczął prezentację, starając się zbudować narrację, która przedstawiała jego klienta jako ofiarę sytuacji. Mój klient zainwestował znaczny czas i zasoby w to małżeństwo, zaczął prawnik, z poważnym wyrazem twarzy. Ma pełne prawo do dochodzenia sprawiedliwego podziału majątku zgromadzonego podczas związku. Prawnik Magiedy z kolei podniósł głos, ale to, co mamy tutaj, to sytuacja emocjonalnego nadużycia i manipulacji. Magda została postawiona w trudnej sytuacji, co pozbawiło jej praw. Adam nie może po prostu dochodzić tego, co mu pasuje. Adam pochylił się do przodu na swoim krześle, najwyraźniej lekceważąc słowa prawnika Magiedy. To absurd. Magda miała wszystko, czego chciała i po prostu nie potrafiła tego docenić. Słowa Adama przecięły ją jak ostrza, ale Magda wzięła głęboki oddech, czując, jak gorąca złość zamienia się w determinację. Kiedy przyszła jej kolej, by zabrać głos, powoli wstała, a jej oczy były utkwione w Adamie. Sąd ją obserwował, a ona czuła ciężar oczekiwań na swoich ramionach. Nie jestem już tą kobietą, którą porzuciłeś, zaczęła głosem stanowczym. Walczyłam, aby odbudować się po tym, co zrobiłeś. To, co nazywasz wszystkim, czego chciałam, było tylko odzwierciedleniem twojej kontroli nad moim życiem. Adam próbował jej przerwać, ale sędzia uciszył go gestem. Magda kontynuowała, nigdy nie troszczyłeś się o to, co naprawdę czuję. Interesowała cię tylko twoja wizerunek i to, co mogłeś na mnie zyskać. Ale teraz jestem silna. Jestem więcej, niż możesz sobie wyobrazić. W sądzie rozległ się szmer, a Magda poczuła przypływ pewności siebie. Spojrzała na Piotra, który patrzył na nią z podziwem, co jeszcze bardziej ją ośmieliło. Nie chcę już niczego, co możesz mi dać. Chcę tylko tego, co mi się należy. I co ważniejsze, chcę, aby prawda wyszła na jaw. Adam, zdając sobie sprawę, że sytuacja rozwija się w niekorzystnym dla niego kierunku, stał się bardziej agresywny. Nie możesz tak po prostu wstać i mówić. Nie masz dowodów, Magdo. Nikt ci nie uwierzy. W sali zapadła cisza, a wyzywające spojrzenie Magiedy spotkało się z oczami Adama. Mam więcej, niż myślisz. I udowodnię to. Jej głos był jasny i pełen przekonania. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne, a rozprawa trwała dalej, z prawnikami wymieniającymi się oskarżeniami i dowodami, ale Magda już zasiała ziarno wątpliwości w umysłach wszystkich. Podczas gdy dyskusja się rozwijała, Piotr obserwował z napięciem, ale także z nadzieją. Wiedział, że Magda zmienia się w kogoś, kogo Adam nigdy nie mógłby już kontrolować. Podziwiał ją nie tylko za odwagę w konfrontacji z byłym mężem, ale także za determinację, by uwolnić się od przeszłości, która próbowała ją uwięzić. Patrząc na nią, Piotr poczuł, że choć droga przed nimi nadal będzie trudna, Magda jest gotowa walczyć o swoje życie i wolność. A on zawsze będzie przy niej, by ją wspierać. Kiedy przyszła kolej Magiedy, atmosfera na sali rozpraw była napięta, jakby powietrze było naładowane elektrycznością.
Powoli wstała, a jej determinacja była widoczna w każdym ruchu. Spojrzenie Adama, które wcześniej wykazywało arogancję, teraz zdradzało subtelne zaniepokojenie. Magda wzięła głęboki oddech, czując wsparcie Piotra u swojego boku, i zaczęła mówić. Nie jestem tutaj, aby prosić o okruchy tego, co kiedyś było moje. Jestem tutaj, aby powiedzieć prawdę, zadeklarowała, jej głos był mocny i wyraźny. Sędzia uniósł brew, zaciekawiony jej postawą. Podczas naszego małżeństwa Adam nie był tylko moim mężem, ale także odpowiedzialnym za szereg oszustw, które pozostawiły mnie w trudnej sytuacji. Przelewał pieniądze z naszego wspólnego konta, ukrywał majątek i kłamał na temat swoich finansów. Nie wiedziałam o tym aż do teraz. W sali zaczęły rozchodzić się szepty. Adam, słysząc słowa Magdy, skręcił się na krześle, ale nie mógł przerwać. Kontynuowała, zdeterminowana, aby się nie cofnąć. Mam dokumenty i świadków, którzy mogą to wszystko potwierdzić, powiedziała, patrząc bezpośrednio na prawnika Adama. Izolował mnie, sprawiał, że wierzyłam, że od niego zależę. Prawda jest taka, że nie jestem jedyną ofiarą tego związku. Piotr, widząc siłę w głosie Magdy, wstał i zwrócił się do sędziego. Wysoki sądzie, chciałbym przedstawić kilka dowodów, które potwierdzają to, co właśnie powiedziała pani Magda. Położył teczkę na stole, a w sali zapanowała cisza, gdy wszyscy czekali w napięciu. Sędzia skinął głową, dając znak, by kontynuował. Te dokumenty pokazują szereg podejrzanych transakcji, które miały miejsce na kontach Adama podczas trwania małżeństwa. Ponadto mamy zapisy ruchów finansowych, które nie zgadzają się z jego zeznaniami podatkowymi, wyjaśnił Piotr, jego ton był poważny, co podkreślało wagę sytuacji. Sędzia otworzył teczkę i zaczął przeglądać dokumenty. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Adam, zdając sobie sprawę, że sprawy idą w niekorzystnym dla niego kierunku, zaczął się wiercić na krześle. To absurd. Te papiery niczego nie udowadniają. Krzyknął, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Magda z wyrazem zdecydowanej determinacji nie dała się zastraszyć. Możesz próbować podważyć to, Adamie, ale prawda zawsze wychodzi na jaw. Przez lata byłam manipulowana i oszukiwana. Dość tego. Nie jestem już tą kobietą, którą zostawiłeś, stwierdziła, a jej głos rozbrzmiewał w sali rozpraw. Sędzia podniósł rękę, prosząc o ciszę. Atmosfera była pełna zaskoczenia, z rewelacjami Magdy i Piotra wstrząsającymi wszystkimi obecnymi. Adam, teraz wyraźnie zdenerwowany, zaczął mamrotać. Ja niczego nie zrobiłem. To spisek. Spisek. Jedyny spisek tutaj to ten, który sam uknułeś przeciwko mnie, odpowiedziała Magda, a jej głos teraz pełen emocji.
Zawsze chciałeś mnie poniżyć, ale dziś jestem tutaj, aby pokazać, że jestem o wiele silniejsza, niż myślisz. Sala sądowa zamilkła, a wszystkie oczy zwróciły się ku Adamowi, który stawał się coraz bardziej osamotniony w swojej arogancji. Sędzia, teraz całkowicie zaangażowany, poprosił Magdę o przedstawienie dowodów. Podnosiła każdy dokument, szczegółowo wyjaśniając, jak każdy z nich łączy się z oszustwami, których dopuścił się Adam. Te wyciągi bankowe pokazują, że podczas gdy ja pracowałam i przyczyniałam się do naszego życia, ty używałeś naszych pieniędzy, aby utrzymywać swoje własne interesy, powiedziała Magda, zwracając się do sędziego. Nie chcę tylko tego, co mi się należy, chcę, aby prawda została ujawniona. Żeby on odpowiedział za swoje czyny. Presja na Adamie rosła, a jego pewność siebie szybko się ulatniała. Magda poczuła falę ulgi, widząc, jak kawałki układanki zaczynają się łączyć. Mam nadzieję, że na koniec tego wszystkiego zrozumiesz, że nie możesz po prostu zniszczyć kogoś i wyjść z tego bezkarnie, powiedziała, jej spojrzenie było twarde i zdecydowane. Sala sądowa była w stanie wyczekiwania. Walka nie toczyła się już tylko o podział majątku, ale o sprawiedliwość, którą Magda w końcu zaczęła egzekwować. A gdy Adam pogrążał się w swoich własnych kłamstwach, Magda czuła, że zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Uwolniła się od łańcuchów przeszłości i była gotowa, aby przyjąć przyszłość, która wreszcie należała tylko do niej. Atmosfera na sali sądowej była napięta. Sędzia z poważnym wyrazem twarzy przeglądał dokumenty przedstawione przez Piotra, podczas gdy po sali rozchodziły się szepty zdumienia. Magda, stojąc obok swojego prawnika, czuła, jak serce jej bije szybciej. Nie była tylko świadkiem rozprawy, była świadkiem własnego wyzwolenia. Adam, który wcześniej wydawał się tak pewny siebie, teraz wyglądał na zdesperowanego, jego arogancja rozpadła się pod ciężarem miażdżących dowodów. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłeś, Adamie. Wykrzyknęła Magda, jej głos był stanowczy, ale z nutą oburzenia. Naprawdę myślałeś, że uciekniesz od odpowiedzialności? Adam, zakuty w kajdanki, odwrócił się do niej z gniewnym spojrzeniem, ale w jego oczach pojawił się cień strachu. Nie wiesz, o czym mówisz, Magdo. To wszystko spisek. Nie możesz mi tego zrobić. Gestykulował, próbując się bronić, ale słowa wychodziły z jego ust splątane, pozbawione jakiejkolwiek siły. Spisek. Naprawdę w to wierzysz? Odpowiedziała Magda z zadowoleniem na twarzy. Jedyny spisek tutaj to ten, który sam przeciwko mnie uknułeś i przeciwko wszystkim, którzy ci zaufali. Dziś prawda w końcu wychodzi na jaw. Sędzia, przerywając dyskusję, ogłosił. W świetle przedstawionych dowodów, ogłaszam zakończenie sesji. Od tego momentu oskarżony zostanie przewieziony do więzienia, gdzie będzie przebywał do czasu ostatecznego procesu. W sali rozległ się szmer zdumienia, a Adam został odprowadzony przez dwóch funkcjonariuszy, jego twarz była blada i niedowierzająca. Magda patrzyła na scenę z uczuciem ulgi i satysfakcji.
Zwyciężyła nie tylko w walce sądowej, ale także w walce wewnętrznej, którą nosiła w sobie od tak dawna. Uczucie wyzwolenia ogarnęło ją jak ciepły płaszcz. Byłaś niesamowita, Magdo, Piotr powiedział, podchodząc do niej, gdy tylko Adam opuścił salę. Owinął ją mocnym uściskiem i mogła poczuć siłę i wsparcie, które zawsze w nim znajdowała. Wiedziałem, że jesteś silniejsza, niż myślałaś. Nie mogłam tego zrobić bez ciebie, odpowiedziała, patrząc mu w oczy. Dałeś mi odwagę i siłę, gdy najbardziej tego potrzebowałam. Nie wiem, co bym zrobiła, gdybyś nie był przy mnie. Kropka. Zawsze będziemy razem, Magdo. To dopiero pierwsze z wielu zwycięstw, które nas czekają. Uśmiechnął się, a blask w jego oczach odbijał nadzieję i miłość. Wychodząc z sądu, Magda poczuła na twarzy świeże powietrze popołudnia, jakby odświeżająca bryza. Światło słoneczne oświetlało jej drogę, a każdy krok, który stawiała, sprawiał, że czuła się lżejsza, jakby ogromny ciężar został zdjęty z jej pleców. Spojrzała na Piotra, który szedł u jej boku, i poczuła nowy rodzaj szczęścia, taki, który nie zależał od nikogo poza nią samą. Świętujemy? Zaproponował Piotr, trzymając ją za rękę. Kolacja tylko we dwoje. Zasłużyłaś na to. Tak. Świętujmy. Magda wykrzyknęła, szeroko się uśmiechając. Czas uczcić nowe życie, które mam przed sobą. Kropka. Kiedy szli, Magda myślała o wszystkim, przez co przeszła. Trudności, łzy, zdrada Adama. Ale przede wszystkim myślała o swojej odporności. Odnalazła swój głos i swoją siłę, a teraz była gotowa, aby przyjąć przyszłość. Przyszłość, która, jak wiedziała, będzie budowana na miłości i uczciwości. Kiedy dotarli do przytulnej restauracji, atmosfera była żywa i ciepła. Usiadli przy stoliku przy oknie, skąd mogli obserwować ruch miasta, jednocześnie delektując się pysznym posiłkiem. Magda czuła się odrodzona, jakby życie zaczynało się na nowo. Za twoją odwagę, Piotr uniósł swój kieliszek wina, patrząc jej w oczy. I za świetlaną przyszłość. Za naszą nową historię, odpowiedziała Magda, stukając swoim kieliszkiem w jego. Dźwięk kieliszków rozbrzmiał jak celebracja. Uśmiechnęła się, czując się bardziej żywa niż kiedykolwiek. Po kolacji wyszli na ulicę, a idąc, Magda spojrzała na niebo, gdzie słońce zaczynało zachodzić, barwiąc horyzont na pomarańczowo i różowo. Był to oszałamiający spektakl, a ona nie mogła powstrzymać się od poczucia, że ten zachód słońca symbolizował nowy początek. Cienie przeszłości zostały za nią, a teraz była gotowa, by żyć pełnią życia. Spójrz na to, powiedział Piotr, wskazując na niebo. Jest pięknie, prawda? Tak, jest. I symbolizuje wszystko, co przed nami, odpowiedziała Magda, z blaskiem w oczach. Jestem gotowa na wszystko, co teraz nadejdzie. W końcu jestem wolna.